Powiem ci, że wiesz co? Ja to jednak jestem DDR-owiec.
Ja też. To już nie dojedzie.
Co?
To już nie dojedzie.
Nie chce jakoś ona się wkręcać, nie wiem czemu.
Ale z dołu.
No?
No bo to jeszcze reguluje gaźnik.
Aha.
O to właśnie chodzi.
Ty, jeszcze regulację. Potem jak ona się bujnie, to już ona idzie jak wściekła, naprawdę. O, teraz nie chce. O. Ale potem to jak pierdolnięcie takie, ludzie, trzymajcie mnie! Potem jak się wkręci, to ona zapierdala. Jeszcze tutaj Tomek musi faktycznie jakieś regulacje przeprowadzić. Bo z dołu ona nie chce iść, dlatego nie mogłem ją ruszyć. Bo jak ona się wkręci na obroty, to ona już ma naprawdę ten.